Wyłączam napęd nadświetlny. Systemy maskujące aktywne. Wszystkie kontrolki zielone. Jesteśmy ukryci.
Marnujemy czas. Od czterech dni przeszukujemy ten sektor i nie znaleźliśmy żadnych śladów getów.
W ciągu miesiąca zniknęły tu trzy statki. Coś się stało.
Pewnie łowcy niewolników. Pełno ich w układach Terminusa.
Skaner dalekiego zasięgu coś wykrył. Niezidentyfikowany statek. Wygląda na krążownik.
Nie mamy go w bazie.
Krążownik zmienia kurs. Jest na kolizyjnej z nami.
Niemożliwe! Systemy maskujące są aktywne. Gety nie mogły...
To nie gety. Przygotujcie się na uniki!
Pressly!
Bariery padły. Kadłub uszkodzony! Broń nieaktywna! Niech ktoś to ugasi!
Shepard!
Możemy wysłać sygnał S O S.
Przymierze dotrze tu na czas?
Nie po to walczę, żeby znaleźli tylko nasze zamarznięte zwłoki. Wszyscy do promów ratunkowych.
Joker został w kabinie pilotów. Nie chce się ewakuować. Ja też tu zostaję.
Natychmiast do promów! Zaciągnę tamtego połamańca osobiście.
Shepard!
Wynocha stąd!
Wszyscy do środka! Ale już, już!